Westlife i Uptown Girl w Radiu Zet, 29 dzień lutego, popołudnie, poniedziałek. Proszę Państwa, teraz w programie Uważam Zet będzie historia powietrzna. Samolot linii Ryanair lecący z Wielkiej Brytanii do Bratysławy miał nieplanowane międzylądowanie. Na pokładzie maszyny sześciu Brytyjczyków zaczęło świętowanie wieczoru kawalerskiego. Jak się bawili, zobaczcie na Facebooku Uważam Zet. Impreza była tak huczna, że kapitan samolotu zdecydował się wylądować w Berlinie. Mężczyźni byli pijani i agresywni, a jeden z nich rozebrany spacerował po pokładzie samolotu. Jak go Pan Bóg stworzył. Nie stosowali się do poleceń załogi. Kiedy odmówiono im podania kolejnych drinków, mężczyźni zaczęli się awanturować. Imprezowicze z panem młodym na czele zostali aresztowani na lotnisku. Za imprezę w samolocie będą musieli słono zapłacić. Wysokość grzywny to 25 tysięcy euro. No to się nazywa imprezowanie na wysokim poziomie.
Uważam Zet.
Moves Like Jagger w Radiu Zet. 29 dzień lutego dzisiaj, proszę Państwa, urodziny obchodzi Olga Bołądź.